Witam wszystkich na nowym kanale Niemiły Facet. Jest to drugi film, bo pierwszy był shorts, a więc jest to ogólnie pierwszy długi film na właśnie temat, o którym zaraz będę mówił. Jeżeli oglądacie ten film z kanału Życie bez limitów, to jest mój drugi kanał, to oczywiście zapraszam Was na kanał Niemiły Facet, a jeżeli oglądacie ten film z kanału Niemiły Facet, to zapraszam Was na kanał Życie bez limitów. A więc o czym ogólnie jest ten kanał, będzie ten kanał? Na tym kanale będę się dzielił swoimi spostrzeżeniami, swoim doświadczeniem, jeśli chodzi właśnie o pracę z syndromem miłego faceta. Co to ogólnie jest syndrom miłego faceta i jakie są ogólnie objawy syndromu miłego faceta i jak to ogólnie wszystko wygląda. Oczywiście chciałem powiedzieć na początku, że nie jest tutaj mi oceniać, czy syndrom miłego faceta jest dobry, czy syndrom miłego faceta jest zły, a nikogo oceniać, czy ktoś po prostu ma taki syndrom, ale jeżeli ktoś z Was, kto ogląda ten filmik, sobie uświadomi, że ma coś takiego, to ja uważam, że z mojego doświadczenia, dlatego że ja ogólnie około 8 miesięcy temu odkryłem sobie ten właśnie syndrom, syndrom miłego faceta i zacząłem się edukować w tej kwestii i dzielę się tutaj informacjami z Wami, będę się dzielił na temat tego właśnie, jak wychodzić z tego syndromu miłego faceta, jak ogólnie z tym, jak sobie pomóc. Dlatego, że jeżeli żyjemy, jeżeli mamy ten syndrom miłego faceta, to uważam, że nie możemy żyć w pełni. Nie możemy w pełni rozwijać swojego potencjału. Ja zaraz będę właśnie mówił o tym, jak to wygląda. A więc to w naszym interesie leży, aby zająć się tym syndromem i po prostu pracować nad tym, dlatego że dzięki temu, tak jak powiedziałem, jesteśmy bardziej szczęśliwi, spełnieni, możemy się realizować, bo jeżeli ten syndrom mamy i nic z tym nie robimy, to niestety, ale bardzo często jest tak, że, jak powiedziałem, nie żyjemy w pełni. Jesteśmy smutni, jesteśmy ludźmi, którzy nie żyją na pełnych obrotach. Tak bym to powiedział. Co ogólnie mnie zainspirowało? Zainspirowały mnie dwie książki. Pierwsza książka to jest książka doktora Roberta Glovera, No More Mr. Nice Guy, którą czytałem w zeszłym roku.
To jest amerykański coach, terapeuta, który właśnie pomaga wyjść z tego syndromu, ale również polskiego autora, pana Mariusza Wąsika, który napisał książkę Zintegrowana Męskość, do których tych dwóch książek Was zapraszam. Oczywiście są też różne książki typu Droga prawdziwego mężczyzny. O, tak to ta książka brzmi. Ogólnie tą książkę obecnie czytam. Ale czym w ogóle się charakteryzuje syndrom miłego faceta? Chodzi o to, że często mamy takie błędne przekonanie, że facet powinien być tym takim macho, facet powinien być tym takim twardym bad boyem, bo wtedy zdobędzie kobiety, bo wtedy będzie po prostu szczęśliwy, wtedy po prostu wszyscy będą mu ulegali i on będzie tym takim mężczyzną prawdziwą z krwi i kości. Ale w dzisiejszych czasach mamy bardzo takie dwie zachwiane jakby role. Pierwsza rola właśnie, w którą wchodzimy, to jest ten macho. Drugą rolę, w którą wchodzimy, jest ten właśnie miły facet. I teraz o co tu chodzi? Jeżeli jesteśmy właśnie albo jednym, albo drugim, to jedni drudzy kierują się po prostu lękiem. Ten macho, który pokazuje, co to jest nie on, bardzo często właśnie kieruje nim lęk. Bo kontrola ludzi, czy bycie takim człowiekiem, który pokazuje, że jest nie wiadomo kim, to jest nic innego. Właśnie to wszystko bazuje na podłożu lęku. I teraz miły facet tak samo. Facet, który się wszystkim chce przypodobać, który zawsze jest na zawołanie wszystkich kobiet, wszystkich ludzi, nie wchodzi w konflikty, bo się boi. Oczywiście na tym kanale będę mówił, dlaczego tak się dzieje, jakie są przyczyny. W późniejszych filmach będę to wszystko rozwijał. A więc oczywiście, jeżeli ten filmik Wam się podoba, ogólnie ten kanał, to oczywiście subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco. Będę różnego rodzaju tutaj wrzucał informacje dotyczące właśnie tego syndromu. I właśnie ten facet, wróćmy do tego miłego mężczyzny. On po prostu się zgadza na złe traktowanie, bo boi się odrzucenia, boi się, że ludzie go nie zaakceptują, boi się, że straci znajomych, a więc ludzie go bardzo często wykorzystują. On jest po prostu takim popychadłem. Niestety. A z drugiej strony właśnie ten macho, ten, który nie traktuje ludzi w taki sposób, jaki powinien może.
to z drugiej strony też również wewnętrznie cierpi. I tutaj chodzi o to, żeby znaleźć antidotum, żeby znaleźć jakby, może nie, może żeby znaleźć ten tak zwany złoty środek. A złotym środkiem jest po prostu bycie pośrodku, czyli bycie tak zwanym zintegrowanym mężczyzną. Co to jest zintegrowany mężczyzna? Zintegrowany mężczyzna to mężczyzna, który nie boi się wyzwań. To jest jakby trochę tego miłego, wrażliwego faceta, ale również trochę tego macho. Tylko to nie wywodzi się z tego, że on wywyższa się nad ludźmi, że mówi, że jest nie wiadomo kim, że oszukuje ludzi, czy na przykład jest może nawet, nie chodzi o konfliktowość, ale na przykład jest violent, czyli po angielsku, czyli po polsku jest to po prostu osoba, która jest, może nawet wejść w konflikty i po prostu szukać różnych zadym, bijatyk, tak? O to właśnie chodzi. Właśnie ten zintegrowany mężczyzna taki nie jest. Zintegrowany mężczyzna przede wszystkim kocha siebie, szanuje siebie, stawia przede wszystkim swoje potrzeby na pierwszym miejscu. Bo jeżeli nie będziesz stawiał swoich potrzeb na pierwszym miejscu, tylko zawsze potrzeby innych ludzi, to daleko w życiu nie zajdziesz. Tak to niestety wygląda. I właśnie ten zintegrowany mężczyzna, właśnie tak jak powiedziałem, to jest facet wrażliwy. To jest facet, który dba o siebie, dba o ludzi dookoła, ale nie zapomina o sobie przede wszystkim, który się cały czas rozwija, który jest pewny siebie, który mówi, że coś zrobi i to robi, który realizuje swoje marzenia, swoje cele. Dla niego cele są bardzo ważne. To jest właśnie ten zintegrowany mężczyzna, który przede wszystkim jest odważny, który idzie w życiu, łapie życie za nogi i podąża w swoją stronę. Oczywiście może odczuwać pewne lęki, bo każdy w większości z nas ma jakieś pewne lęki, strach, ale on mimo tego działa. To jest właśnie ten zintegrowany mężczyzna, na którym później ludzie mogą polegać. Tylko że on jest ich podporą, czy swojej rodziny, czy swojej na przykład swojego na przykład brata, czy jest w stanie po prostu pomóc tym ludziom. To jest właśnie zintegrowany mężczyzna, który ma przede wszystkim wiedzę. Wiedzę, którą zdobył poprzez rozwój, poprzez książki, poprzez poznawanie ludzi. To jest mężczyzna, który przede wszystkim żyje z pasją. To jest mężczyzna, który realizuje, tak jak powiedziałem, swoje cele, ale żyje po prostu, ma wewnętrzną pasję, wewnętrzną misję, którą realizuje w swoim życiu. To jest właśnie zintegrowany mężczyzna. Taki mężczyzna nie boi się kobiet. Taki mężczyzna nie boi się rozmawiać o swoich trudnych emocjach. Nie jest tym mężczyzną tak jak miły facet, że się przylizuje, że traktuje kobiety, właśnie stawia te kobiety na piedestale, ale przede wszystkim Ten mężczyzna nie jest tak zwanym tamponem emocjonalnym dla kobiet. Bo jeżeli jesteś tamponem emocjonalnym dla kobiet, to kobiety po prostu to wyczuwają i nigdy nie będą cię traktowały jako partnera. Nigdy nie będą cię traktowały na poważnie. Będziesz tylko ich właśnie tamponem emocjonalnym, któremu będą mogły się wyżalić, wypłakać, a i tak pójdą do faceta, który jest facetem, który jest facetem zintegrowanym. I tak właśnie mniej więcej to wygląda. No więc zintegrowany mężczyzna przede wszystkim to facet, który wie, czego chce, który prowadzi, który jest prawdziwym facetem z krwi i kości. Czy można na tym pracować? Oczywiście. Więc nieważne, w którym miejscu teraz jesteś, możesz pracować na tym, aby być zintegrowanym mężczyzną. Tak jak powiedziałem, uważam, że jest to praca na całe życie, ale chyba nie ma nic gorszego, jak przeżyć swoje życie i żyć w nieszczęśliwym związku, czy nieszczęśliwej relacji, być w pracy, której się nie lubi, a właśnie kiedy stajesz się zintegrowanym mężczyzną, to właśnie to się wszystko zmienia. Kiedy stajesz się zintegrowanym mężczyzną, ty zaczynasz po prostu walczyć o siebie, zmieniasz pracę, realizujesz swoje cele. Oddalasz od siebie ludzi, którzy ci nie służą. Może jesteś w relacji, która cię zatruwa, może jesteś z kobietą, która cię nie kocha, może ty tej kobiety nie kochasz. Ale kiedy właśnie stajesz się zintegrowanym mężczyzną, to potrafisz powiedzieć: słuchaj, ta relacja już mi nie służy, chcę odejść, chcę po prostu, potrzebuję czasu. I potrafisz to powiedzieć, bo jesteś zintegrowany wewnętrznie ze sobą. Masz połączenie ze swoim ja. Kiedy masz połączenie ze swoim ja, potrafisz to zrobić. Kiedy jesteś małym chłopcem w środku, który nie jest zintegrowany, który jest właśnie tym miłym facetem, to on właśnie boi się powiedzieć prawdę w twarz. Dlatego, że boi się odrzucenia. I taka właśnie jest różnica między zintegrowanym mężczyzną a miłym facetem. Tak jak powiedziałem, nie będę tutaj oceniał. Jeżeli z tego krótkiego filmu wywnioskowałeś, że masz ten syndrom, tak jak powiedziałem, subskrybuj kanał, będzie więcej informacji. Będę tutaj dzielił się informacjami, jak ogólnie ten miły facet, jak w ogóle z tego syndromu miłego faceta wyjść. To jest pierwszy filmik. Oczywiście zostaw komentarz, bo w tym momencie YouTube będzie ten film wybijał. Niech coraz więcej mężczyzn widzi takie kanały, dlatego że te kanały są, później będą również grupy, będę budował wsparcia, grupy, które pomagają facetom, dlatego że pracuję jako trener personalny, ale również pracuję jako terapeuta, również pracuję z emocjami, więc również pomagam. Mam klientów, którym pomagam pracować z emocjami i właśnie wydobywać, wyusuwać, jakby odczuwać te emocje i neutralizować te emocje typu właśnie zazdrość, typu złość, niepokój, to wszystko, co w nas siedzi. Ale to będzie później. Na razie jest pierwsze wideo, a więc jest tak jak powiedziałem, jeżeli filmik z tobą rezonuje, może znasz kogoś, może nie ty, ale kogoś znasz, kto potrzebuje takiej wiedzy, zaproś go na ten kanał, powiedz, że taki kanał jest i może będziesz w stanie pomóc wielu facetom, bo mam kontakt na bieżąco z mężczyznami, którzy po prostu są emocjonalnie czy mentalnie rozbici po związkach, po małżeństwach, szukają pomocy i uważam, że grupy wsparcia są bardzo ważne. Taką między innymi, taką grupę wsparcia możemy budować na tym kanale. A więc na dzisiaj to już wszystko w pierwszym wideo na tym kanale. Życzę fantastycznego dnia. Pozdrawiam. Cześć.